Cześć, Fed z tej strony i jak widzicie, mamy przed sobą betę Star Wars Battlefront. No i zważywszy na mój nick, nie trudno się domyślić, że jest to jedna z gier, na które w tym roku czekam zdecydowanie najbardziej. Beta, którą mamy do dyspozycji, oferuje de facto trzy tryby. Oprócz tych misji, którymi zajmiemy się w oddzielnym materia- materiale, jest to standardowy multiplayer i dwa konkretnie tryby. Przechodząc do nich, mamy do dyspozycji Drop Zone oraz Walker Assault. Oczywiście, jak widzicie w tej chwili na ekranie, tych trybów będzie zdecydowanie więcej w pełnej wersji gry. Natomiast my dzisiaj zajmiemy się tym mniejszym, nazwijmy to mniejszym trybem Drop Zone, czyli takim polowaniem na kapsuły spadające z nieba. Drugi Walker Assault był pokazywany między innymi na niektórych z targów, no i jest to klasyczne bronienie się bądź też zdobywanie bazy rebelianckiej. Natomiast w przypadku Drop Zone e, mamy za zadanie e, bronić e, kapsuł, które zdobędziemy, biegać po mapie, zdobywać te kapsuły, bądź też odbijać się z rąk przeciwnika. No i jak widzicie, wylosowało mnie jako przedstawiciela, jako żołnierza Imperium, więc za momencik zobaczymy, jak będzie szło e, granie na żywo, no i komentowanie tego. Reguły tego trybu są bardzo proste i w zasadzie nie ma to zbyt wiele do tłumaczenia. W sumie chyba taka była właśnie idea twórców. Jest to małe ośmioosobowe drużyny e, żołnierzy, e, które po prostu muszą nacierać i zdobywać kolejne punkty. E, ja w tej chwili jestem e, zwykłym szturmowcem Imperium, no i dołączam do meczu. Tutaj, jak widzicie, każdy mecz e, zaczyna się od e, animacji pokazującej planetę, na której ma, mają miejsce walki, no i celów, które musimy de facto realizować, żeby zdobywać punkty. No, nie przedłużając tego, zaczynamy. Jak widzicie, walka już trwa, więc do-, dołączę w trakcie meczu. Zobaczymy, jak to będzie szło. E, zalecam pobieganie, sprawdzenie, jak w ogóle wyglądają mapy. Ta konkretna tutaj, w moim odczuciu, nie tyle jest uboga, co jest dość e, prosta. Nie jest tak zawiła jak mapa na Hoth, gdzie chociażby biegamy po bazie rebeliantów i mamy okazję e, troszeczkę zaszyć się w tych korytarzach. Tutaj po prostu biegamy między skałami, no i kwestia e, jakby własnych preferencji, e, jakie mapy będziemy lubić bądź też nienawidzić. E, jak widzicie, tam już biegają rebelianci i mam nadzieję, że uda się w miarę dobrze zacząć początek tej rozgrywki. Zobaczymy, czy, czy uda mi się w ogóle przedostać. Natomiast e, chciałbym zauważyć już teraz, że te tryby, e, zwłaszcza ten tryb, w którym w tej chwili gramy, jest bardzo dynamiczny i wymaga od graczy nie tyle jakiegoś bardzo zawziętego bronienia się, co w przypadku śmierci dość szybkiego reagowania na to, co, co dzieje się właśnie na mapie. Ja w tej chwili biegnę do punktu, który musimy przejąć, natomiast jest spora szansa, że zostanę za moment ostrzelany.
Już w tej chwili przejmuję go. sto pięćdziesiąt punktów padło tylko za to, e, że przejąłem tryb. Próbuję się w tej chwili wydostać z dość e, głębokiego miejsca, ale chyba mi się to nie uda, zwłaszcza że... Ach, tak, jak widzicie, poległem. E, zwyczajnie zagadując się i wpadając w zwykły rów. No cóż, nie wyszło to najlepiej jak na początek e, rozgrywki, którą chcę e, pokazać, ale jest szansa, że tutaj całą drużyną troszeczkę lepiej sobie poradzimy z kolegami szturmowcami, chociaż rebelianckie szumowiny próbują e, zająć ten punkt. No tutaj blastery śmigają w powietrzu dość zawzięcie. Zobaczymy, co, co wyjdzie z tej próby ataku. Punkt powoli, bo powoli, ale, ale staje się nasz. Dobra, pierwsze zabójstwo jest na moim koncie. Oj, kolejne dwa wpadły. Także no, coraz lepiej e, to idzie. Zobaczymy, jak rebelianci będą próbowali nacierać tutaj na nasze, e, na naszą strefę. Warto jest trzymać się z kompanami dość blisko tego celu, bo poza bonusami, które można tutaj zdobyć, też wiele punktów jest jakby oferowanych po prostu za obronę tego punktu. Ja już biegnę do kolejnego miejsca, które musimy zdobyć i przejmujemy je raz dwa. sto pięćdziesiąt punktów wpada pod Activation Streak, także już zaliczam. E... Oj, trzeba ostroż-, być bardzo ostrożnym, jeżeli chodzi o, o właśnie bronienie tego punktu przy samym początku jego przejmowania. Jak widzicie, rebelianci kombinują, żeby z każdej strony nacierać na nas i faktycznie dać nam się we znaki. Och, jak widzicie, niestety nie da się mieć oczu e, z każdej strony, a szkoda. Ale tak, wracamy szybko, bardzo szybko należy wracać do punktu, którego de facto próbujemy bronić. Dobrze jest też pamiętać, z którego, z którego kierunku nadchodziły strzały, bo tu jak widzicie, mój kolega z zespołu stara się bronić po, po, po prostu odpierając strzały rebeliantów. Mapa tutaj też jest zresztą dość istotnym czynnikiem. Drobna smużka czerwona już potrafi być dość dobrą informacją, co się dzieje, a my po prostu musimy w tej chwili biec i przejmować trzeci punkt. Na razie jest dwa do jednego i to jest dość dobra chwila, żeby wyjść na prowadzenie. trzy jeden w przypadku tych rozgrywek często już gwarantuje w miarę duży spokój i możliwość e, swobodniejszego, nazwijmy to, e, grania. E, oj, i tutaj E, znowu zagadanie wyszło troszeczkę na moją niekorzyść, natomiast no, to jest urok grania i komentowania na bieżąco. Podejrzewam, że w tej chwili mm, rebelianci będą... Nie, okazuje się, że jednak udało nam się przejąć ten punkt, który próbowaliśmy zdobyć, mimo że tam nacierała dość spora grupka rebeliantów. E, no i tak, i biegniemy czym prędzej, czym prędzej biegniemy, żeby właśnie bronić tego punktu. Tak jak wam wspomniałem, ważne jest to, żeby de facto próbować cały czas być w ruchu, cały czas docierać do tego punktu, na którym nam zależy, bo od tego uzależnione jest w sumie, jak te punkty wpadają na bieżąco e, dla całej drużyny. Tak, mamy trzeci punkt i to już w tym momencie, mimo że cztery minuty do końca pozostały, e, daje troszeczkę komfortu, ale też nie przeceniałbym możliwości zespołu. Jeżeli jest tylko szansa, należy czym prędzej, naprawdę czym prędzej gnać e, i zajmować kolejny punkt. Zwłaszcza, że te kapsuły spadają naprawdę... O, jestem ostrzelany i niestety nie dałem rady przyjąć tego punktu, ale jak widać moi koledzy też mojego e, zabójcę wyeliminowali z rozgrywki, więc po raz kolejny bronimy punktu przed rebeliantami. Obrona jest zdecydowanie trudniejsza w tego typu odsłoniętych punktach, no, z bardzo oczywistych powodów. E, rebelianci bardzo lubią ustawiać się w tej sytuacji na górze, ale oczywiście równie dobrze mogłaby być to odwrotna sytuacja, kiedy to my próbowalibyśmy ostrzeliwać rebeliantów z tak dogodnej pozycji, więc e, warto zapamiętywać w ogóle ułożenie e, tych e, bardzo kluczowych punktów, bo chociaż te kapsuły wydają się spadać w losowych punktach, to e, nauczycie się po kilku meczach e, dokładnego rozmieszczenia tego, jak, jak strategicznie ująć tego typu miejsca. Już w tym momencie nalatuje kolejna kapsuła i jestem ciekaw, jak e, daleko ode mnie. Niestety stosunkowo daleko, więc e, muszę biec. I rebelianci w tej chwili mają dogodniejszą pozycję e, do przejmowania jej. Dlatego też ja muszę troszeczkę ostrożnie podchodzić do tematu i próbować razem z ekipą jednak nie dać ciała, ale o! Towarzysze, mimo że ja w tej chwili zginąłem, dali radę przejąć kapsułę, no i musimy jej zawzięcie, zaciekle bronić.
Wczoraj wrzuciliśmy na naszego gramowego Facebooka czyste zapytania odnośnie tego, czego chcielibyście się dowiedzieć odnośnie Battlefront. I powiem zupełnie szczerze, że ja jako fan Gwiezdnych Wojen no czekałem na taki moment. Oczywiście można sobie zadawać pytanie, czy nie chcielibyśmy jakiejś fajnej singleplayerowej kampanii i tak dalej. Natomiast zupełnie szczerze jestem czysto jako fan, jako miłośnik Gwiezdnych Wojen zajarany. Naprawdę podoba mi się idea grania online w tego typu misje i mam nadzieję, że idea będzie w ogóle rozwijana. Zapowiada się to świetnie, ja już poświęciłem jak na betę zbyt dużo godzin, bo po prostu nie wytrzymałem i grałem e, jak szalony wczoraj e, przez noc, żeby tylko poświęcić troszeczkę czasu e, właśnie na, e, na granie jedną z dwóch frakcji. Gra, zresztą jak widzicie, no nie muszę tutaj za wiele mówić, dotarliśmy do tego punktu w rozwoju mediów, że naprawdę nie trzeba e, pisać zbyt szerokich tekstów i wypowiadać się bardzo szeroko, żeby udowodnić, jak wygląda gra, a Frostbite w tym przypadku nawet nie tyle daje radę, to jest naprawdę świetna, świetnie zrealizowana, bardzo klimatyczna produkcja. No zobaczcie sami, niszczyciele gwiezdne wiszące gdzieś tam na, na niebie, wygląda to błędnie i, i czuć po prostu ten wspaniały klimat Gwiezdnych Wojen. Tego nie mieliśmy do tej pory w takiej jakości i mimo że niektórzy oczekiwaliby na przykład R P G od BioWare'u w uniwersum Gwiezdnych Wojen, być może w czasach Starej Republiki, no na to jeszcze trzeba zaczekać, a to jest znakomite. E, gra się przyjemnie, bardzo przyjemnie, bardzo dynamicznie. Ja osobiście nie przepadam za serią Battlefield właśnie ze względu na to, że tempo rozgrywki jest nieco mniejsze. E, natomiast tutaj jest to bardzo dynamiczne, zresztą sami widzicie po tym, co się dzieje w tej chwili na ekranie. E, dodatkową sztuką, którą jeszcze próbuję opanować, jest e, jednoczesne granie i bardzo płynne <laughs> mówienie. Natomiast, e, o, i co? Zwycięstwo za nami. Także było mi bardzo przyjemnie pokazać Wam w dość krótkim materiale tryb Drop Zone, w którym musieliśmy przejmować poszczególne strefy. Ja nie wypadłem zbyt dobrze, bo to szóste miejsce na osiem przy gadaniu nie jest czymś, co jest powodem do dumy. Natomiast bardzo fajnie, jeżeli działacie w tym trybie nad przejmowaniem kapsuł, nad bronieniem ich. Bardzo fajnie można zdobywać kolejne poziomy. Na koncie, na którym w tej chwili to prezentuję, miałem dość niską trzecią rangę. Natomiast jak widzicie, i tak te punkty fajnie wpadają. Także e, zapraszam Was do kolejnych materiałów, które będziemy realizowali ze Star Wars Battlefront, jak również na nasze streamy, o których będziemy informowali na Facebooku. Dzięki za uwagę, trzymajcie się.